Siemaneczko, dzisiaj gramy z...
Rolkiem.
No, Rolek musiał sobie zmienić nick na Batman, bo na tamtym nicku po prostu na Pokecrafcie ktoś już grał.
Mm.
I niestety, ty, którym to się robiło? Aha, F pięć, okej, dobra. I od razu wam mówię, <clears throat> mam swoją stronę na... Mam no po prostu mam swoją stronę internetową, która się nazywa Zagrajmy z Matim, bez, bez żadnych spacji i wszystko jest z małych liter. No tam raczej zagrajmy z matim kropka p l kropka t m czy coś takiego.
Ej, Mati.
No sobie gra, będziemy.
Albo...
Tam macie mojego Skype'a. Gdzie ty, Rolek, jesteś?
Ej, pauza, pauza, pauza.
No dobra, co? Co ty chcesz tam?
No bo słuchaj, a weź mojego Skype'a też podaj.
No, a Skype Rolka to jest Kuba jeden dwa trzy.
Z dużej K.
Mhm. I właśnie z takim, z takim oto zdjęciem, jak widzicie teraz na filmiku. Ej, gdzie ty jesteś, Rolek?
No ja jestem tu, kurde, nie wiem. O, ja widzę cię, widzisz mnie na mapce?
No, widzę cię na mapce. O, czekaj, poczekaj, poczekaj, bo ty żeś, kurde, poleciał tam daleko. Który masz level? Bo ja mam już, ja mam już szesnasty.
A ja jedenasty. Zbiorę nam deski.
Ty już, to ty już jesteś, to ty już wyszłeś, czy co?
No nie, ja zbieram deski tu. No, od tych torów. I tory zbieram, nie?
Czekaj, czy ja dobrze idę? Dobrze idę.
Już jesteś koło mnie. Okej, chodź, Mati.
Poczekaj, widzę grzybki i... Jest następne amelinium.
Pokaż amelinium, no daj mi jedno amel...
Już poczekaj, podam ci. Poczekaj. I patrz, tym amelinium się różni od żelaza, patrz. To jest żelazo, a to jest amelinium.
Amelinium?
Widzisz, amelinium jest ciemniejsze.
Aha.
Nie, tym nie wykopiesz, ale ja muszę, bo ameli-, amelinium się wykopie jedynie żelaznym kilofem.
No. Ok, a, moj, a twoje żelazo, daj mi amelinium.
Ile chcesz?
Yy, jed, yy, no a ile masz?
Masz, masz dwa na mieczyk.
Ej, słuchaj, ja ci coś dam. Stój. W zamian za to masz dwie sole.
Co ty mi dasz? No to po co? Przecież mamy wspólny domek i ogólnie.
A ty masz na jasność jaskrawą, nie? Co to jest? To jest żelazo.
No.
Ale amelinium mamy nawet sporo, tylko nie wiem, czy można zrobić zbroję z amelinium.
Da się, da się, da się właśnie. Bo ja oglądałem.
Ty, ale ja teraz coś wcale szmaragdów nie mogłem znaleźć. Bo, bo...
No bo to, to są na niższym poziomie.
Ale nie, bo ja byłem na... Byłem po prostu na diaksach i znalazłem tylko... Tylko tam trochę żelaza, sporo tego. Ojejciu, czekaj.
Okej, Amelinium.
Ojejciu, sorki. Masz amelinium?
No i to sporo trochę, ale proszę nie zabieraj mi.
Ale wiesz, że ty nie wykopiesz tego.
Wykopię, bo kilofem y, arionowym kopię.
Aha, bo ty masz alionowy. Pomogę ci.
No nie, nie trzeba, sam kop. Okej, już wykopałem. Ile mam? Mam dziesięć amelinium.
Ja też mam dziesięć. Nie, poczekaj, ty.
Co tego?
Ja mam pięć.
To, to się je.
Chodź za mną.
To się je.
Chodź za mną.
Poczekaj, bo mam węgla, węgla, węgla.
No fuck.
Ale lag.
Czekam może... A i ludzie, teraz przed chwilą wrzucam filmik. O, tutaj. O, już zaraz będzie. Jest godzina dwudziesta pierwsza.
Wa- bardzo wam dziękujemy za... No.
Jeżeli ktoś w ogóle nas ogląda, no to dziękujemy wam za to. Okej. Chodź Kuba tutaj.
Czekaj. I jakby ktoś z nami chciał grać, to piszcie.
Piszcie, piszcie. Spoko, luz. Możecie grać z nami na luzie. My wam to nie bronimy. Ja jakimiś tam wielkimi youtuberami nie jesteśmy, nie? Tylko jacyś tam amatorzy tacy, nie?
No. Tylko tak nam się chce nagrywać i nagrywamy, nie?
No właśnie. My nagrywamy, a wy się bawcie.
No.
A jeszcze będziemy nagrywa nagrywali parką. No, ogólnie będziemy nagrywali z MySG. Z serwera Blowa. Jeżeli ktoś lubi Blowa, to dawać łapki w górę. Jeżeli ktoś lubi Blowa, to proszę o łapki w górę. Bo Blow jest spoko, ziomal. Kto lubi ogólnie Blowa, Reziego. Bo ja to bardzo lubię Kajko. Nowy youtuber, już ma tyle po prostu subskrypcji ogólnie, że no normalnie łeb rozsadza.
No.
Jejku, zaraz. Kurde, znowu mam głód, no. Dobra, no to co? Idziemy, idziemy do, do domku już?
Ej, ja mam... <gasps> Lawa!
To gdzie jesteś?
No nie wiem, ale tu ktoś już był, widzę. Nie mam do jedzenia nic.
Okej, mam znowu sporo torów. Mam sobie sporo torów, to... Ty, i ja tak myślę, że sobie gdzieś zrobimy taką, nie wiem, kolejkę gdzieś taką tak wysoko w chmurach. Gdzieś sobie tak będziemy jeździć, nie?
No.
Już mamy ponad dwa staki, kurde, tej torów, no to jednak trochę to jest. Hmm. Mm, Przeminę, nie przeminę.
Aj, głód mnie bije.
No ja też mam głodek.
O, który masz level?
A i ludziska, jutro też będzie odcinek, nie wiem z czego. Piszcie w komentarzach, co byście chcieli, bo możemy nagrywać z Pokecrafta. Ale nie wiem, chyba będzie odcinek z Pokecraft, bo Pokecraft się po pierwsze się łatwo wrzuca na YouTube, a po drugie się nam fajnie gra teraz w Pokecrafta. Taka nowa, no, nowa gra, a nam fajnie idzie.
No właśnie. Bardzo fajne mody są.
No, bardzo fajne.
O kurde, ja, aj, a, a nie. Jak wpadniesz do lawy, to ona, ona cię nie bije, nie?
A skąd wiesz, pa- patrzałeś?
No.
Na serio?
No i się, i nie tracę serduszka.
Poczekaj, ja tam już do ciebie biegnę, oła.
Który masz level?
Ty, jak ty tam poszłeś, co?
Normalnie. Tam jest takie.
Bo ja w ogóle ogólnie jestem kurczę gdzie indziej, wiesz, się nie, się już tak nie orientation w terraination.
O, poczekaj, idę jakoś tam do ciebie, może dojdę. Poczekaj, weź ty się nie ruszaj. Hmm. My, ja jestem ogólnie z zachodniopomorskiego, a Kuba jest, jest ogólnie mieszka na Śląsku, więc musimy tak, mieszkamy daleko od siebie dosyć, ale